Macie pistolety w gotowości w razie czego?
A.
Bo ja nie.
O, gra mi się zminimalizowała. Brońcie mnie, brońcie mnie.
Gdzie ty jesteś?
O nie, biją cię ząb, stary, zginąłeś!
O nie, zajebały cię! <laughs>
Stary!
Co za koleś.
Nawet mnie nie wkurwiaj.
Stary, na serio.
Jesteś, wy jesteście popierdoleni, gdzie wy pieprzycie?
No na fakcie. No byliśmy, kurde, metr.
Dwóch gości było. Idź chuj grać z takimi ciulami. Ja pierdolę, co za matoły ty.
Czekaj, bo nie mogę w zombiego wcelować ze śmiechu.
Kurwa, idź pan w chuj.
Stary, pomóż mi!
Wchodź na serwer, popilnujemy twojego...
Wy to jesteście ciule.
<laughs> Twój kask wisi w powietrzu.
Co za ciule.
O ja.
Mówisz, chodź stary, chodź i kurwa co? No i chuj, tyle mnie, co za ciule te kurwa, no nie mogę.
Wszystkiego.
Stary, no powiedziałeś, powiedziałeś pilnujcie mnie, ja się
Mówię, broń mnie!
No, myśmy się sta...
odwracam, a ty umierasz.
Mówię...
Ej, ja mam ten, jestem za... A nie, nie jestem, sorry, wody się muszę napić. <laughs> Czekaj, ja zlutuję jego wodę, bo mi jest potrzebna.
Mówić mu, mówić mu, kurwa, ten.
Czekaj, zostawię, zostawię mu Mossberga.
Ej, Gorgon, no chciałeś sobie kiedyś z A K postrzelać w niebo, ale tak całą serią?
<laughs>
<laughs> Założę się, że nigdy tego nie zrobiłeś jeszcze.
Nie, był, był.
Wpierdoli ci ktoś kiedyś latarką stary w kurwa w środek głowy?
<laughs>
A to jego jest? To jego jest?
To jest jego. Nie no, stary, to nie jest jego, przecież on zginął.
Ale jak się plemię wkurzył, czemu mnie nie ratowaliście?
No kuźwa, stał gdzieś...
No bo kurwa mówię, minimalizuję się, brońcie mnie.
Jak powiedziałeś? Nie powiedziałeś, weźcie mnie brońcie, bo się zmieniłem. Odwracamy się, stary, a ty pękłeś jak mały jeżyk. No od razu, stary, wszystko się z ciebie wysypało.
Kurwa, jesteś balonikiem.
Jak, jak piniata poszedłeś.
No chodźcie, ze... chodźcie, chodźcie, poskautujemy cię, kurwa. Chuj.